Multiple SWAT units responding to C.
Stack it up.
We have suspect contact.
Go, go, go! Time to move! Hands in the air! Here they come! Run!
Breaching with C two, sir.
This is Central B C C, barricade hostage situation.
Hands on your knees!
Moving clear.
Go when ready. Police, get those hands up!
Copy that. Moving now.
Don't show your hands! Go, go! Police, hands up now!
Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w SWAT cztery, wydaną w dwa tysiące piątym roku strzelankę taktyczną ze studia Irrational Games. Sama zaś seria SWAT jest serią dosyć ciekawą i nietypową, ponieważ od początku, e, pierwsze dwie gry były, ser-, e, były grami taktycznymi, czymś w rodzaju Fallout Ta-, Tactics bądź Jagged Alliance. Dopiero od wydanej w dwutysięcznym roku s-, e, trzeciej części SWATA gra zaczęła być właśnie strzelanką taktyczną pokroju Rainbow Six. Jednak w odróżnieniu od Rainbow Six, e, SWAT cztery i SWAT trzy brał większy nacisk na pojm-, e, chwytanie przeciwników oraz odbijanie zakładników. W Rainbow e, Sixie, Sixie, dobra. E, w serii Rainbow bardziej, ile pamiętam, zawsze liczyło się bardziej celne oko i zabijanie terrorystów już na starcie. Właśnie w SWAcie tego robić nie wolno. Zaś w, e, w części czwartej wcielamy się w lidera jednostki SWAT, który będzie przechodzić przez trzynaście ciężkich misji. No w zasadzie te końcowe są dosyć ciężkie, te początkowe cztery bodaj czy pięć nie są aż takie ciężkie. W każdym razie, e, w single player dowodzimy, dowodzimy czterema członkami jednostki SWAT i staramy się wypełnić cele misji, które zwykle, e, zobowiązują nas do uratowania wszystkich cywili oraz, z-, e, oraz schwytania jak największej liczby zak-, e, nie zakładników, rany. Nie zakładników, tylko podejrzanych. No i to była, to by była właśnie ogólna idea całej gry. Ja zaś nie będę grać na singlu, ponieważ Mm, ponieważ Celeb zgłosił się do tego, raczej ja go ch- przekonałem, czy po prostu uznałem, że we dwóch będzie śmieszniej. A Celebowi na tyle gra się spodobała, że będziemy przechodzić we dwóch. O różnicach między multi a singlem, ponieważ niektóre różnice są, powiem już później, tak samo jak o ekwipunku, systemie punktacji i tak dalej, i tak dalej. Czyli spotykamy się już w następnej, następnej części, w następnym epizodzie, w którym to już będzie Celeb i będziemy przechodzić SWATA cztery.